Dzień dobry moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Donald Tusk znowu chciał zdradzić Polskę. Tak, to nie pomyłka. Premier, który od miesięcy udowadnia, że interes narodowy ma za nic, znów próbował przeforsować decyzję uderzającą w fundamenty państwa. Tym razem jego celem było przejęcie kontroli nad Krajową Radą Radiofonii i Telewizji, instytucją, która stoi na straży wolności słowa i pluralizmu mediów. Ale plan się nie udał. Karol Nawrocki, prezydent, który potrafi powiedzieć dość, nie tylko zablokował ten zamach na niezależność polskich mediów, ale ograł Tuska jak dzieciaka. Pokazał mu, że Polska to nie jego prywatny folwark, a konstytucja to nie zabawka, którą można dowolnie naginać. W Polsce coraz częściej widać, że władza Donalda Tuska nie zna granic. Kolejne próby podporządkowania sobie niezależnych instytucji państwowych pokazują, że rządząca koalicja gotowa jest zburzyć każdy filar konstytucyjnego porządku, byle tylko umocnić własną kontrolę nad mediami, sądami i opinią publiczną. Tym razem celem ich ataku stała się Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, organ, który ma stać na straży wolności słowa. Gdyby nie zdecydowana reakcja prezydenta Karola Nawrockiego, dziś mielibyśmy do czynienia z kolejnym rozdziałem w historii politycznego zawłaszczania Polski przez obóz Donalda Tuska. To, co zrobiła koalicja rządząca, trudno nazwać inaczej niż próbą przejęcia władzy nad informacją. Zarówno Sejm, jak i Senat odrzuciły sprawozdanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, licząc na to, że w ten sposób wymuszą jej rozwiązanie. W normalnym, demokratycznym państwie taki ruch byłby traktowany jako polityczna presja, niegodna rządzących, ale dla ekipy Tuska to codzienność. Ich celem nie jest dialog, tylko dominacja. Ich ambicją nie jest naprawa instytucji, ale pełne podporządkowanie ich własnym interesom. Na szczęście na drodze tego planu stanął prezydent Karol Nawrocki. Jego decyzja, by nie potwierdzić wygaśnięcia kadencji członków Rady, była nie tylko aktem odwagi, ale też obroną konstytucyjnego porządku. Prezydent jasno oświadczył, że nie zgadza się z argumentacją Sejmu i Senatu, które, jak wiadomo, są dziś politycznymi narzędziami w rękach Donalda Tuska. Tym samym Nawrocki zablokował destrukcyjny mechanizm, który miał doprowadzić do politycznej czystki w mediach publicznych. Rząd Tuska nie przywykł do sprzeciwu. W ich wizji państwa każdy, kto myśli inaczej, jest wrogiem. Każda instytucja, która nie klęka przed premierem, musi zostać zniszczona. Tym razem się jednak przeliczyli. Nawrocki przypomniał im, że Polska wciąż ma prezydenta, który nie zamierza być figurantem. Jego decyzja nie była wymierzona w rząd, ale w bezprawie. Pokazała, że istnieją jeszcze w Polsce ludzie, którzy potrafią powiedzieć nie Nie dla łamania prawa, nie dla politycznego terroru, nie dla niszczenia niezależności mediów. Donald Tusk nie potrafi pogodzić się z tym, że jego władza ma granice. Każdy opór traktuje jak zdradę. Widać to po jego reakcjach. Zamiast przyjąć prezydenckie weto z szacunkiem, jego zaplecze zaczęło szukać sposobów obejścia konstytucji. To już nie jest rząd, to polityczna machina, która próbuje siłą wprowadzić nowy porządek. Tak działa każda władza, która boi się prawdy i wolnych mediów. Warto przypomnieć, że podobna sytuacja miała miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, kiedy ówczesny prezydent Andrzej Duda również nie zgodził się na rozwiązanie Rady. Dziś historia zatoczyła koło. Wtedy władza również mówiła o reformach, a w rzeczywistości chodziło o jedno, o przejęcie pełnej kontroli nad przekazem medialnym. Bo dla Donalda Tuska wolność słowa kończy się tam, gdzie zaczyna się krytyka jego działań. To, co robi rząd, jest częścią szerszej strategii. Premier i jego ludzie wiedzą, że nie mają już społecznego poparcia, więc próbują zbudować alternatywną rzeczywistość, w której media staną się tubą propagandową rządu. Odrzucenie sprawozdań było tylko pretekstem. W tle trwa walka o kontrolę nad świadomością Polaków. Tusk dobrze rozumie, że kto kontroluje media, ten kontroluje emocje społeczne, a kto kontroluje emocje, kontroluje władzę. Prezydent Nawrocki nie uległ tej presji. Zachował się jak mąż stanu, który nie działa dla popularności, ale w obronie zasad. Jego decyzja, choć dla niektórych może wydawać się symboliczna, ma, ma ogromne znaczenie. Pokazuje, że w Polsce wciąż istnieje równowaga sił, że wciąż ktoś pilnuje, by Tusk nie przekroczył granicy, za którą zaczyna się autorytaryzm. Opozycja prorządowa oczywiście natychmiast ruszyła do ataku. Zaczęły się medialne kpiny, komentarze o blokowaniu parlamentu, o hamowaniu reform. Ale czy reformą można nazwać próbę zniszczenia konstytucyjnego organu? Czy naprawą państwa jest deptanie jego fundamentów? To raczej groteska niż reforma. Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości w rządzie Tuska, stał się symbolem tej groteski. Jego projekty ustaw, które sam określa jako praworządnościowe, w rzeczywistości są zamachem na niezależność wymiaru sprawiedliwości. Skasowanie systemu losowania sędziów czy projekt ustawy, który w praktyce wprowadza chaos i anarchię, to nie reformy, to destrukcja. Rząd Tuska idzie na oślep, z uporem maniaka, niszcząc każdy element systemu, który jeszcze stoi na drodze do pełnej dominacji. Nawrocki wie, że to wszystko ma jeden cel – odwrócić uwagę opinii publicznej od prawdziwych problemów. Bo prawda jest taka, że Polska pod rządami Tuska pogrąża się w kryzysie. Zadłużenie państwa rośnie w zastraszającym tempie, inflacja znów zaczyna uderzać w kieszenie obywateli, a obietnice wyborcze okazują się pustymi sloganami. Ludzie zaczynają dostrzegać, że rząd, który miał być nowym otwarciem, stał się nową formą starego układu, układu arogancji, pychy i pogardy dla obywateli.
Nieprzypadkowo więc Tusk i Żurek wolą robić medialne spektakle. To klasyczna metoda odwracania uwagi. Gdy brakuje sukcesów, trzeba stworzyć wroga. A że tym wrogiem stał się prezydent Karol Nawrocki, to tylko dowód na to, że nie boją się iść na konfrontację nawet z głową państwa. Ich problem polega jednak na tym, że prezydent nie działa dla popularności, lecz dla dobra kraju. I właśnie dlatego wygrywa, nie w sondażach, ale w realnej politycznej walce o zachowanie równowagi i praworządności. To nie przypadek, że decyzja Nawrockiego tak zabolała rząd. Dla Tuska każda niezależna instytucja to zagrożenie. Każdy, kto nie wpisuje się w jego narrację, staje się celem ataku. Tak było z Trybunałem Konstytucyjnym, tak jest dziś z Krajową Radą Radiofonii i Telewizji. To pokazuje, że premier nie ma żadnych zahamowań. Jeśli trzeba, złamie każde prawo, by utrzymać władzę. W tym wszystkim widać też, jak bardzo rząd oderwał się od rzeczywistości. Zamiast rozwiązywać realne problemy ludzi, zajmuje się politycznymi rozgrywkami. Zamiast wspierać gospodarkę, trwoni pieniądze na kolejne kampanie propagandowe. Zamiast szanować konstytucję, traktuje ją jak przeszkodę. Polska pod rządami Tuska dryfuje w stronę chaosu, a prezydent jest jednym z niewielu, którzy próbują temu zapobiec. Można powiedzieć, że decyzja Karola Nawrockiego była jak hamulec bezpieczeństwa. Zatrzymała proces, który mógł doprowadzić do całkowitej utraty niezależności mediów. Pokazała, że w polskim państwie są jeszcze ludzie, którzy rozumieją, że władza bez kontroli staje się tyranią. Pokazała też, że prezydent potrafi działać nie tylko w zgodzie z prawem, ale i z moralnym kompasem. Dziś rząd Donalda Tuska stoi pod ścianą. Kolejna próba sił skończyła się porażką. Po raz kolejny przekonał się, że Polska nie jest jego prywatnym folwarkiem, że konstytucja to nie kartka papieru, którą można dowolnie naginać. Karol Nawrocki, pozostając wierny zasadom, udowodnił, że można być prezydentem niezależnym, twardym i konsekwentnym. To zwycięstwo, nawet jeśli symboliczne, pokazuje, że walka o wolność w Polsce wciąż trwa. I że dopóki są tacy ludzie jak Karol Nawrocki, dopóty Donald Tusk nie zdoła zbudować swojego państwa bezprawia. Bo Polska to nie scena jego partyjnego teatru. To wspólnota obywateli, którzy mają prawo do prawdy, do pluralizmu i do państwa, w którym konstytucja znaczy więcej niż polityczny interes. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.